Hey, yo, tell 'em turn it out till they can't no more. Let's get this thing shaking like a disco ball. This is your last one and a courtesy call. Hey, yo, here comes the danger up in this club. When we get started, man, we ain't gonna stop. We gon' turn it out till it gets too hot. Everybody sing, hey, yo, tell 'em turn it out till they can't no more.
Witam was bardzo serdecznie, jestem BlackDamn, a to jest kolejny odcineczek z kultowej gry Dead Space 3. Jak widzicie, jesteśmy tam, gdzie ostatnio, więc z tego co wiem, to muszę jakoś to zatrzymać. O, działa. Ale rozjeba wszystko. Fajnie coś to wygląda. Dobra, z tego co wiem, to musimy... No ups, ups. Iść na drabinkę. Które drzwi? Te. Nie, open, open. Szkoda, że z tymi zombiakami fajnymi nie walczymy. Ja bym z nimi powalczył. W sumie to chyba będziemy walczyć. Ale to później. Okej, okej. Nie chcę się cię słuchać.
Norton, this isn't just a manhunt.
Dobra.
It's systematic slaughter.
Pozbieramy sobie z tego różne rzeczy.
But why topple the government? Why EarthGov?
Amunicja, takie duperele.
Danik blames them for experimenting with the marker, thinks it's heresy. So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet?
O, ale go kataną, patrzcie!
I'm almost there.
O, ale go przybili, kurde. I to jeszcze z plakatem jakimś, patrzcie. No nieźle. Okej. Ciekawe, który to jest rok. Chyba 2200? Coś takiego. By podali jakąś datę, a nie jakieś akcje giełdowe czy coś. Nie wiem.
Take them out!
O, ho, ho.
This one's still alive. Bring him here.
Headshot. Hehe.
Isaac Clarke. Just the man I was looking for.
Isaac Clarke.
Oh, don't waste your energy. You're going to be dead in a matter of minutes. Pick him up. There's something I'd like you to see.
There. You see that? That's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts.
What do you want from me?
As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free.
No, no. You'll kill everyone.
Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention.
No, nieźle.
And now it's time for you to join the cycle of rebirth.
Poszło. O kurde. Taki wariat, że jeszcze przeżyje, zobaczycie. O kurde, ale fajne miejsce. Dobra, nie świruj tam, zaraz cię uleczymy.
Oh, shit.
A nie, to są zombiaczki. Nieźle, nieźle. A, uleczyłem się. O, o. Przeładuj to. Giń, ty kuchwo. Dusimy, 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 dusimy. Nie wiem, co zrobił, ale go zabił. Jednak nie. O kurwa! Lol. Co to było? No i patrzcie, automaty zabrudziły lamusy. <laughs> Widzieliście? Z nogi mi coś wyrosło, kurwa, z dupy w ogóle. A chciałbym jeszcze broń zmienić. Jak to się robiło? Nie to. Tab chyba. Też nie. O, strzela się tym. A, tu jest otwarty. Ale to kurwa brzydkie. Patrzcie, tu zaraz coś wstanie, nie? Jestem pewien.
Coś tu zaraz wstanie i będzie lipa. Słabo to widać w ogóle. A, tu są jeszcze. O, zaraz będzie. A! Kurwa, wiedziałem. Syf jebany. Więcej w to nie gram. Dobra. A! Kurwa, a wiecie, jaki to jest dźwięk w ogóle? Ej, to jest śmieszne, bo nawet te nogi, nie? Ej, zbloczyłem się. <laughs> Nie śmieciu. Kurwa, tu w ogóle bez nóg to lata. Leć się, leć się. Patrzcie, co to ma być? Tutaj to już w ogóle bez nóg, same te latają, macki jakieś. Weź to kurwa zabij. Wiecie, jaki to dźwięk jest w ogóle, a będziecie wiedzieć zresztą. Taki takie i nagle ci wyskakuje to. Dosyć straszne, nie powiem, że nie. To jakiś w ogóle bunkier chyba zrobili, patrzcie. A, tu winda. No to lecimy.
Isaac, have you reached the extraction team yet?
All dead. Danik got here first.
Oh, fuck. Then find a way out of the city. I'm coming in with the Eudora.
Washington Station's not far. I can ride one of the trains out.
Good plan. See you on the tracks.
No to lecimy. Co to może być? Godzina jakaś i coś, nie wiem. Patrzcie, rusza się jeszcze.
This is an emergency broadcast. For your safety, this area will be locked down until further notice.
Dobra.
Stay calm and remain indoors. Help is on the way.
Umrzyj tam, kolego. To murzyn, to może. Hehe. To mi się udało. Tylko nie wiem, czy mam iść tutaj, czy nie. Nie, mamy iść tam. Lipa, lipa. O! Zamknij ryj, wypadł.
Brother,
There is a level 7 security breach in progress.
Dobra.
Clear all health in the region and stay indoors.
Co? Wykurwiacz. Ładuj, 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 ładuj. Aha, nie trafił. Kurwa, idź się naucz trafiać. Co to jest w ogóle? O, ale ten to wielki, patrzcie. O! A jak zamrażać mogę, zapomniałem. Słucham? Inventory is full. Okej. No, dosyć straszne. Tylko nie wiem gdzieś teraz. A, tam, kurwa. Uuu! Ale amunicja wyleciała. Full ammo. Nie wiem, coś przed chwilą krzyknęło brzydko. Ktoś tam w ogóle krzyczy jeszcze? Bania, bania. Kurwa, ile ty możesz żyć jeszcze? W ogóle przed chwilą
This is an emergency.
w to grałem, nie? To wszyscy zdrowi byli, kurwa.
Stay calm and remain indoors. Help is on the way.
Dobra, full to full. No. A, bo to winda, to sorry. No, troszkę się przycykałem.
Damn it. No trains. Okay, I made it to the train station.
Ja bym poszukał czegoś tutaj broni.
What about Danik's men?
I lost them in the panic. This outbreak may buy us some time.
Well, grab a train. Let's go.
No good. Looks like the train was getting refitted with a new power car.
So?
I'm gonna have to put it back together.
We'll do it fast. Danik's gunships aren't far off. We'll try to draw them away then. Be fast.
Be fast, okej.
Train assembly incomplete. Please attach engine and fuel car before initiating departure sequence.
Dobra. Co tu może być nie tak? O, w ogóle to mi coś ekran poszedł do góry. Może magia, może nie.
Zamknięte. O, fajne rzeczy widzę są. Dobra, wiem, że mam coś zrobić. Ale najpierw sobie otworzymy skrzynki. Co to jest? Aha. No to się chyba M klikało, tak? Czy... Nie, to się nie klikało M, to było... J chyba, tak? Dobra. Dobra, jakoś wiem, że manualnie trzeba włączyć te pociągi. Tylko... Jak to kurwa zrobić? Nie mam pojęcia właśnie. Muszę jakoś włączyć. A jak? Ja tu nic zrobić nie mogę. Ani się nic nie podświetla, ani nic. Co za syf. Dobra, trzeba to jakoś ładnie przesunąć. Tylko hał. Ciekawe, jak się do tych pociągów wchodzi. A, one się mają połączyć chyba. Ale zipie. Fuela też nie ma. Muszę skądś fuela wziąć, a nie wiem skąd. Może stąd jakoś. Nie da się tak wchodzić, nie? Chyba nie. Dobra, nic, ja to sobie sam powygłówkuję. A tymczasem mamy już 15 minut nagrania, tyle starczy. Mam nadzieję, wam się podobało. Subujcie, fapkujcie i itd. Itp. Z tej strony BlackDamn, zapraszam do kolejnych odcinków. Siemanko.